Dzisiaj pokażę Wam szybki tutorial mojej kartki zrobionej na wyzwanie w Lemoncraft Inspiracje z kolekcji House of Garden. <laughs> Szybki, ponieważ w połowie nagrywania mi się przerwało, w połowie robienia kompozycji i tylko dokleiłam końcówkę i stwierdziłam, że zrobimy z tego tylko szybciutki filmik, bez żadnych większych wytycznych. Ja bazę zawsze oklejam w środku papierem skrapowym o trzy milimetry mniejszą od bazy, czyli tutaj są to kartki dziewięć przecinek siedem centymetra na dwadzieścia przecinek siedem centymetra, które delikatnie na brzegach potuszowałam. I tak samo daję pierwszą warstwę z przodu, tak samo właśnie dziewięć przecinek siedem centymetra na dwadzieścia przecinek siedem centymetra, również ją potuszowałam. Teraz jak widzicie, zginęła nam baza, bo ją włożyłam <laughs> tradycyjnie pod książki, żeby się prasowała. I teraz zajmuję się kolejnymi warstwami. Tak samo tuszuję brzegi papieru skrapowego. Na warstwę podbijam birmatą, którą przyklejam właśnie. Potem jeszcze ten arkusz z wykrojnika CraftPassion też podbijam na birmacie, ale do niego już potem na zewnątrz przykleję ten papier skrapowy na płasko, żeby, no po prostu stwierdziłam, że już starczy <laughs> te dwie warstwy z birmatki. No teraz będę to wszystko przyklejała do siebie razem. No i ostatnią warstwę papieru skrapowego i będziemy mieli to gotowe. I zaraz dokleimy to do naszej już gotowej bazy. Ale zanim przykleimy to do bazy, to wyembosujemy sobie tekturki, które planuję użyć w tej właśnie pracy. Większość tekturek wyembosuję przezroczystym tuszem, a tło pod napis zielonym tuszem oliwkowym z Agaterii. Ale pokażę Wam też właśnie, że można, jeśli się nie ma kolorowych tusz, pudrów do embossingu, to można najpierw tekturkę wytuszować i potem tak samo ją poembosować przezroczystym pudrem i wyjdzie tak samo. Tu widzicie, że przy e, tuszowaniu tuszem do embossingu urwał mi się kawałek napisu, ale to nic nie szkodzi, bo przy przyklejaniu to zatuszujemy, nie będzie tego widać. Więc takich tekturek, jak Wam się coś urwie, naprawdę nie należy wyrzucać, bo wszystko da się naprawić.
Tutaj ten zielony oliwkowy trochę słabo wytuszowałam napis i mi się nie do końca pokrył tym pudrem, ale stwierdziłam, że to nie będzie przeszkadzało, taka nierówna struktura. Zresztą w większości przykryje to ten napis, dlatego już to tak zostawiłam. Właśnie tekturki w ogóle dostałem takiego fajnego połysku i te grawery na tekturkach są bardziej uwidocznione. Tekturki używałam, napis jest od przez okienko, ten rogalik i kawusia jest z SnipArtu razem z tymi małymi gałązeczkami. A pudry, jak już wcześniej mówiłam, oliwkowy i przezroczysty od Agaterii. Ogólnie bardzo lubię używać w swoich pracach właśnie tych warstwowych tekturek napisów, bo mogę właśnie tło wytuszować, znaczy wyembosować innym kolorem, a wiersz dać bardziej w naturalnym kolorze. No, już mamy wszystko wyembosowane i przygotowane, więc możemy kontynuować sklejanie naszej karteczki. Wyprasowane mną warstwę doklejam do naszej bazy. Już widzicie, że to zaczyna całkiem fajnie wyglądać. Ogólnie przepraszam Was, że jakoś ten dół, dół tak ściągnię. Pierwszy raz mi tak jakoś się chyba kamerka przesunęła, bo przecież jak wszystko ustawiałam, to było to dopracowane. Tą bielutką serwetkę też na rantach tuszuję różową, różowym tuszem, żeby nawiązywała do tych warstw skrapowych z odcieniem różu bardziej. No i już ją przyklejamy i będziemy tworzyć kompozycję, przy której mi się niestety przerwało nagrywanie. Ale zobaczycie początek mojego tworzenia, gdzie właśnie zaczynam, układamy jakieś liście. No liście zawsze troszkę właśnie dłutkiem albo w rączkach można wygiąć, żeby dodać im takiej bardziej trzy D kształtów, żeby nie były takie płaskie. I tu właśnie tak to staram się robić i przyklejam je klejem na gorąco. Kwiatki mam z wymianki od mojej koleżanki. Chociaż akurat papierowy to pomału zaczynam robić, <laughs> więc czasami coraz częściej myślę, że będziecie widzieli też pra-, kwiaty wy-, mojego wykonania. Te liście to też mam z jakiejś wymianki, więc Wam nie podpowiem, co to za wykrojnik. Chociaż nie wiem, czy podobny nie był w Actionie.
Mam te drobne listki kremowe i zielone, co jest u góry, to jest z wykrojnika, z wykrojnika Craft and You Designe C W sto czterdzieści osiem. No tu już właśnie widzicie, że po przerwaniu to tylko dogrywam Wam już dokończenie. No jakieś tam jeszcze stokroteczki takie, czy rumianki, jak kto woli to nazywać. Z tego też z wymianki dokładam. I właśnie jeszcze tam widzę, że są liście też z wykrojnika C W zero trzydzieści dziewięć od Craft and You Designe i listki róży od CraftPassion, to jest wykrojnik sto dwa. Na sam koniec to jeszcze właśnie zawsze nam jeszcze parę listków się poupycha i posypuję na Heavy Body Gel różne mikrokulki przezroczyste czy jakieś delikatnie kolorowe o różnych wielkościach, żeby to dodało jakiegoś tam jeszcze czegoś dodatkowego w tej pracy. Efekt końcowy tej pracy bardzo mi się spodobał. No i myślę, że Wam też się spodoba ta karteczka. Takie kończenie pracy to właśnie takie posypywanie, zsypywanie, posypywanie, zsypywanie. No a tu już jest efekt końcowy.